Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Emigracja na obcasach i zapraszam na dzień z nami. Nasz dzień po śniadanku zaczął się właśnie takimi aktywnościami. Są to aktywności pochodzące z książki Montessori, metoda Montessori. Więcej o tych książeczek, co to za książeczka, okładki pokażę pod koniec tego wideo. W ostatnim czasie Gabriel bardzo, bardzo lubi, jest zafascynowany właśnie kolorami, kształtami, naklejaniem, więc staram się to po prostu wykorzystać i wdrążyć w nasze codzienne zabawy, w codzienne aktywności. Bardzo to lubi. O, widzicie ten uśmiech. Ogromną radość mu e, sprawia to, kiedy no, po prostu uświadamia sobie, że potrafi coś zrobić, że coś mu dobrze wyszło, jest z siebie bardzo, bardzo dumny. Później Gabriel zdecydował, że zabieramy się za lepienie plasteliną. O tym, że lepienie plasteliną wspaniale rozwija małe rączki, chyba mówić nie trzeba. Dodatkowo różne akcesoria, foremki, nożyki i tak dalej. To jest cała masa frajdy i Gabriel bardzo lubi lepić plasteliną i praktycznie robi, używa jej codziennie. Tutaj widzicie nosorożce, krojenie, wałkowanie. Po zabawie plasteliną Gabriel bawił się samochodzikami, jednak nie zdążyła zarejestrować tego moja kamera. Tutaj widzicie już samo sprzątanie. Później jedliśmy lunch, a po lunchu jest czas drzemki. A w momencie, kiedy Gabriel śpi, ja mam czas na ogarnięcie swoich obowiązków. Tutaj rozpakowuję zmywarkę i przygotowuję aktywności, które będziemy robili później, bo akurat dzisiaj Gabriel poprosił mnie, żebyśmy pobawili się bibułą, więc z bibuły zrobiłam takie oto kuleczki. Wycięłam z kartonu dwa jabłuszka, chociaż dzisiaj użyję jedno i kontur jabłek y, obrysowuję czerwonym i zielonym kolorem, żeby po prostu Gabrielowi później było łatwiej dopasować kolor. Zabieram się za obiad. Dzisiaj bardzo, <laughs> bardzo prosty, szybki obiad. Kurczak z warzywami, z sosem sojowym. Później dogotuję tylko do tego ryż. Jednak dzisiaj za bardzo nie mam czasu na gotowanie. W końcu chwila dla mnie, tak więc idę do lodówki i wyciągam sernik na zimno, w sumie skyrnik z jogurtu skyr, który wczoraj robiłam. I jest to ciasto, słuchajcie, fit, bez cukru. Linka zostawię na dole w opisie, bo wyszło niesamowicie pyszne. Czas na kawę do ciasta, wiadomo, tłumaczyć nie trzeba. I siadam do stołu i słuchajcie, zajmuję się moim kursem językowym, językiem francuskim. To jest cały czas ten sam kurs, który pokazywałam Wam tutaj we vlogach i na Instagramie jakiś czas temu.
I korzystam z niego, powtarzam sobie te słówka, uczę się nowych słówek i dzięki tym słówkom coraz więcej wyłapuję z tego, co ludzie mówią, czy z tego po prostu, co gdzieś tam przeczytam. Więc super, super, są postępy. I tutaj o, zauważyć możecie, że to ciasto naprawdę przypadło mi do gustu, a ja nie lubię fit ciast. To jest wyjątkowo dobre. Gabryś wstał, więc zbieramy się na spacer. To jest obowiązkowy element każdego dnia. Winda, świetne narzędzie do nauki cyferek. I tak samo zobaczcie, na parkingu mamy ponumerowane cyferkami miejsca postojowe, które też zawsze liczymy i się uczymy po prostu cyfr. Jabłuszko w rączce i idziemy do jabłonki, bo jak mogliście się już wcześniej zorientować, temat jabłek ostatnio to u nas taki temat przewodni. No i idziemy na pobliski plac zabaw, dać upust energii. <laughs> Wszyscy rodzice to rozumieją. Trochę pobawić się, trochę pobiegać, poszaleć. Gabryś ostatnio bardzo, bardzo lubi się wspinać po tej ścianie wspinaczkowej, daje mu to ogrom satysfakcji. Huśtawki też są oczywiście the best, ale zobaczcie, jakie u nas piękne liście żółciutkie. Drzewa pomału zmieniają kolory, chociaż jeszcze nie wszystkie, ale dało mi to taką inspirację do zebrania liści i po prostu ususzenia na później. Woda na ryż i zabieramy się za wyklejanie jabłuszek. Ta zabawa bardzo Gabrysiowi się spodobała, chociaż był trochę zmęczony i musiałam go przez chwilę namawiać, żeby jednak spróbował. Natomiast jak spróbował, no to widzicie, uśmiechnięta buzia, zadowolona z siebie. Wyszło naprawdę pięknie. Później Gabryś ma czas na odpoczynek i może pooglądać bajkę, a ja zabieram się za dokończenie obiadu. Nasz obiadek, a po obiedzie uciekam z pieskami na spacer i to jest takie moje pół godziny do godziny czasu, tylko ja, przyroda i psy. To jest czas, kiedy po prostu mogę odpocząć. Po odrobionych lekcjach, proszę bardzo, kogo spotykam. Dziewczyny szaleją w parku, grają w badmintona, a ja już wracam do domu bawić się z synem garażem. Jest też zabawka, która jest codziennie w ruchu, bardzo ją lubi. Zresztą o tym garażu już nieraz Wam wspominałam. Jeśli ktoś jest zainteresowany, podlinkuję garaż też na dole. Później zabraliśmy się za zabawę kartami, kartami z biblioteczki Montessori, ogród. I tym razem najbardziej zafascynowały Gabriela różne żyjątka, robaczki, owady.
I je wałkowaliśmy, powtarzaliśmy ich nazwy najdłużej. Ten zielony żuczek to jest właśnie ulubiony żuczek Gabrysia. Później poprosiłam Gabriela o pomoc w rozpakowywaniu pralki, co Gabriel bardzo lubi. I jakby wkładanie brudnych ubrań i wyciąganie czystych ubrań sprawiają mu mega, mega radochę. Tak więc wykorzystujemy to i po prostu Gabriel też ma swoje obowiązki. No i czas na kąpiel. Od jakiegoś czasu, muszę przyznać, jestem bardzo dumna, bo Gabriel do kąpieli przygotowuje się sam. Trochę czasu to zajęło, bo Gabryś ma dwa lata i dziewięć miesięcy. Długo nie mógł jakby się przemóc, ale jak się przemógł, to już nie ma kompletnie kłopotu, wiecie, nie trzeba go wyręczać. Po kąpieli idziemy się ubierać i przychodzi wtedy czas na wieczorne czytanie książeczki. Kicia kocia u nas cały czas na piedestale. Gabriel idzie spać, a ja zabieram się za sprzątnięcie kuchni. Wkładam brudne naczynia, czyszczę blaty i tak dalej, i tak dalej. Już nieraz Wam mówiłam tutaj na moim <laughs> kanale, że to była moja słabość i staram się tego pilnować. Później dziewczynki zabierają się za malowanie. Bardzo, bardzo lubią rysować, więc mają taki czas na odpoczynek, a ja zabieram się za, oto są właśnie te książki, za wycinanie na kolejny dzień aktywności. I tutaj szukałam czegoś odpowiedniego i znalazłam drzewa w różnych porach roku. To jest coś, o czym ja teraz z Gabrielem naprawdę sporo, o czym rozmawiam po prostu z nim bardzo dużo, z racji tego, że no, przychodzi jesień, drzewa wiadomo zmieniają swój wygląd, więc wydaje mi się, że to jest aktywność idealna właśnie na teraz albo na wiosnę. Z kolei jak te drzewa kwitną, to też jest dość taka istotna zmiana po zimie, jednak ja zdecydowałam, że zrobimy tę aktywność teraz. Tylko cztery drzewka do dopasowania, więc dla takiego dziecka poniżej trzeciego roku nie jest to mm, przytłaczająca <laughs> liczba elementów, a staram się pamiętać o tym, żeby zadania nie były ani za trudne, ani za łatwe, bo dziecko się wtedy bardzo szybko e, demotywuje, no nie chce robić tych zadań. Więc jeśli jesteście rodzicami, temat właśnie różnych takich aktywności z dzieckiem w domu Was interesuje, to warto naprawdę o tym pamiętać. Po wycięciu zabieram się za drugą książkę, tą tym razem matematyczną, i szukam odpowiedniego zadania na dzień jutrzejszy. I z racji tego, że Gabriel barwy podstawowe opanował już bardzo dobrze, to zdecydowałam, że teraz rozszerzymy troszeczkę barwy podstawowe o barwy pochodne i wytnę kolejne kwadraciki do dopasowywania kolorów.
Też to nie jest jakaś bardzo duża liczba tych kolorów, a z tym sobie świetnie daję radę. I to by było na tyle. Pa kochani, do zobaczenia w kolejnych filmach.